Kolano, moi widzowiano, w dzisiejszym filmiku jesteśmy na... <laughs> Nie no, nie pytać za mojego skina. I'm sorry, I'm nie pytać. Yy, jesteśmy... Wiem, że długo nie było filmu, wiem, że to jest dla was trochę takie niefajne. No, przepraszam was, ale no nie mogłem za bardzo. Yy, teraz jest taki okres, gdzie będzie ogólnie mniej filmów, bo... Wam powiem, że z Maserati pracujemy nad czymś grubym na nasze kanały i to naprawdę będzie grube, więc teraz właśnie ja wstawiam głównie też mniej filmów. Mm, więc właśnie wiecie, no tak to bywa, że będzie coś grubego i po prostu no już niedługo właśnie pierwszy odcinek, ale to zobaczycie tego za jakiś czas. Mm, dobra, dzisiaj sobie z piętnaście minut pogramy, bo dawno nie było, no i no co? Weźmy jakiś... Nie, ja muszę wziąć to auto, ja to auto po prostu uwielbiam. No, dzisiaj właśnie, no, coś grubego będzie, więc się szykujcie na coś grubego na tym kanale. Za niedługo. Także siedemdziesiąt. Cyk, cyk. I można jechać. Dobra, widzowie, więc tak. Będzie coś grubego, no za... Mm, Fi- Filip super kierowca. Mm, ogólnie no to nie wiadomo, właśnie ogólnie w tym coś grubego będzie moja twarz, więc nie wiadomo, widzowie, czy będzie tego. W ogóle nagram jeszcze wam odcinek z tego. Teraz słuchajcie, chyba mniej nagrywam Stumble Guysa, będę chyba nagrywać mniej, wam powiem. Bo no nie wiem, kurczę, no teraz bym starał się chyba tego Brawla trochę nagrać, bo faktycznie no on się przyjął. <laughs> Draco ogar się, pamiętacie na pewno dobrze. No więc słuchajcie, wam powiem, że naprawdę no tutaj, tutaj będziemy robić kolejne dziwne rzeczy, tak jak pamiętacie w tamtym filmie. Innym, no to ogólnie tak, no... No właśnie gram sobie na tym serwerze prywatnym, tak jak, tak jak wam mówiłem. Kurde, myślałem, że wyskoczę, że sobie zrobię tak coś fajnego, ale dobra, nie. W ogóle, wiecie, macie jakąś ulubioną y, postać z tego Brainrota, macie jakiego, no, Brainrota macie jakiegoś ulubionego? Ja mam. Ja mam chyba Kapu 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 Cappuccino Assassino. Ja go mega lubię ogólnie. Ma ogólnie prawdopodobnie dzisiaj na kanał Maserati wleci Q and A.
Jezu, ale ja się nie mogę doczekać tego, co będzie. No to, to już może nawet się pojawi w maju. To, co teraz <gasps> robię z Maserati. To tego. To już będzie naprawdę, to będzie takie, widzowie, mocne. Dobra, powiem wam jedną podpowiedź. Będzie intro. No i się domyślcie, co, co, zna, co oznacza intro. Ale szczerze, Ninjago Powstanie Smoków ma takie dobre intro. W sensie na pewno już oglądaliście nowy sezon. Napiszcie, jak go oceniacie w skali od zera na dziesięć. Ja powiem tyle. Dobra, w dzisiejszym odcinku też oceniamy nowy, każdy odcinek od zera na dziesięć. Pierwszy odcinek. No on był słaby. W sensie ja bym mu dał takie cztery na dziesięć, bo on mi się nie podobał. Był taki dosyć słaby. Odcinek drugi jeden na dziesięć. W sensie on był dla mnie paskudny. Ja, ja, ja tego odcinka nienawidzę. E, dobra. Odcinek trzeci dałbym mu no dziewięć na dziesięć. Powrót Moro, jak dobrze wiadomo. Powrót Moro naprawdę był mocno fajny. E, był on ciekawy przede wszystkim, bo naprawdę to było coś ciekawego. Ale właśnie, no jednak to dziewięć na dziesięć nie podobał mi się w tym salonie gier wątek Kayani i Wildfire. To było na pewno słabe. Czwarty odcinek, nie pamiętam go do... Dobra, to był ten napad na Zayna. Yy, zero na dziesięć. Nie no, dobra, dwa na dziesięć, bo powróciła Pixel, a Pixel to fajna postać. dwa na dziesięć, ogólnie te odcinki nowe są dosyć słabe, nie? Ja wam powiem szczerze, no te początki, no. Odcinek piąty... No dychę dam, dziesięć na dziesięć, odcinek piąty. Ten odcinek był prześwietny. Zaczyna się tym, że robi tam, oprowadza tam coś robi w mieście świątyń, muzeum. Nagle i tak wbije, wbija kur, która dosłownie miała, miał być mężczyzną, ale okazało się, że jest kobietą. Nice! A Drix jest mężczyzną, ale to potem powiem. O Drix nie, i on tak wbija, ona tak wbija, kurde. Bierze se, kurde, i ma, ona ma tą moc rozkładu i ona, ta moc mi się mega podoba ogólnie, ta moc rozkładu. Ym, no a potem jeszcze Zark ma tą piękną walkę i Zark ogólnie przegrał i prawie on, o niemal, niemal go zabija Rox. Tak, Rox prawie, to jest właśnie spoilerowe, nie, ale dużo osób już pewnie oglądało. Rox zabija prawie Zarkta. No, powiem wam, to było mocne. Ale Zark miał też ogólnie tą piękną walkę, więc no na pewno na plus.
Jeśli chodzi o odcinek szósty, to było ten z dżinami. Ja nie jestem, ja nie jestem za bardzo, ja nie jestem za bardzo ziutek, który lubi sezon szósty. W sensie on był dla mnie ok, ale ja nie, ja nie lubię za bardzo tego sezonu. Dobra, w sumie mogę mieć trzy auta, więc biorę motor. Więc no właśnie, no on mi tak nie przypadł do gustu. No właśnie był ognie, Daret powrócił w końcu, no Daret powrócił. Ja nie mogę jak ten Daret, nie? Daj mi moc Spinjitzu. Nie, no to było mocne jednak, faktycznie powrót tego brązowego ninja naprawdę był mocny. Odcinek siódmy to A, to było, że raz był z Arinem w mieście, w tego, w tych na drzewach, no tam gdzie był ten duch, ta świątynia. Spoko, w sensie raz był mega niemiły. I ogólnie, no to raz był naprawdę niemiły, bo kurde, jakby zwala posąg pierwszego mistrza Spinjitzu. A gdyby nie pierwszy mistrz Spinjitzu, to Rasa by nie było. Więc raz naprawdę, no widać, jest zły, ciągle okłamuje Arina, nie wiem czy to w tym odcinku, ale Arin się dowiedział, że jego rodzice nie żyją. No i tak nie jest, ale to tam powiem wam, to będzie w dziesiątym odcinku, ale dobra. Dobra. No więc taki senie. Odcinek ósmy, nie pamiętam go praktycznie. W sensie nie wiem, co tam się wydarzyło, nie pamiętam. Czekajcie, mam lega mózgu. Odcinek ósmy? Dobra, <laughs> nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to tam było. Ej, dobra, czekajcie, odcinek ósmy. Mm. Dobra, nie, ja se puszczam na ity, kurde. Puszczam sobie na laptopie, kurde. Widzę, chwila. Nie będę tego, ale ja muszę po prostu sobie przypomnieć tego. Bo ja zapomniałem, co było w odcinku ósmym. Jezu, co tam było? Pamiętajcie, a tutaj, jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to yy, tego, mm, to pamiętajcie, że żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo naprawdę ja tutaj nagrywam. Właśnie, no będzie coś grubego, dobra, zdradzę wam. Okej, ale to jest, widzowie, między nami tajemnica, okej? Będzie serial. Tak, serial. Ale dobra, do rzeczy. Tutaj sobie puszczam. Odcinek ósmy, wspólna katastrofa, nie, nie wiem, nie pamiętam co to było, to nie wiem. Stop, chwila widzowie. No sprawdzam.
Co to było? A! Dobra, dobra. Odcinek ósmy to były głównie te retrospekcje i była walka z Drix. Dobra, wam powiem tyle. Odcinek, tak bym dał siedem na dziesięć odcinkowi ósmemu, bo faktycznie walka z Drix i Drix się okazuje mężczyzną. Ale jak dobrze powiem, ja nie wiem, czy wiecie, ale Drix to moja ulubiona postać. Więc właśnie tak, ja uwielbiam Drix. Jeszcze mężczyzna to nawet lepiej chyba, szczerze. Więc no Drix jest czaderski, on jest totalna Skibidi Sigma. Z niego walki z nim były po prostu kozackie. No niestety potrzebował pomocy zakazanej piątki, ale jednak był jeden na wszystkich, nie? Więc to też trochę trzeba było mu pomóc, więc takie... Dobra, dam mu dziewięć na dziesięć, bo jednak Drix Sigma, nie? Odcinek dziewiąty. pięć na dziesięć. Wiecie czemu? Ten odcinek był świetny pod tym względem, że uwalniają Kiełogrzmota. Naprawdę. Ale w odcinku dziewiątym, czy tam w ósmym, ósmym to było, też yy, Arin yy, mówi im, że, że moi rodzice zginęli przez mistrza Wu, bo to on spowodował yy, fuzję. I Lloyd, co? Zamiast pomóc Arinu, bo wie, że jest w sumie no, w, w tym ma- makabrycznej sytuacji, jednak dowiaduje się, że jego no, niby rodzice zginęli. A Lloyd? Ale przecież mistrz Wu musiał mieć jakiś powód. No nie, nie miał powodu. No, wie, od zawsze wiadomo, że mistrz, mistrz Wu jest zły, <laughs> raz jest dobry. Jak to brzmi? Yy, dobra, nie? Ty w sumie ja se stałem. Ty ja już mam, ej, albo ja mam halucynację, albo ja nie wiem, czy ja wziąłem tele, czy ja wziąłem telefon ze sobą. Nie wiem. Możli, mu, napiszcie w komentarzach, czy coś mówiłem o Rasie i o Arinie. Szczerze, nie wiem. No mistrzu, sorry. Nie wiem. Yy, dobra. Odcinek dziewiąty, no to mówi, to nie wiem, czy mówiłem też, no ja nie wiem. Yy, mam problemy z pamięcią. <laughs> Nie no, żartuję. To odcinek dziewiąty był spoko, ale zakazana piątkę, kurde, no ona, ona, ona tak została słabo oszukana, nie? W ogóle napiszcie widzowie, jakie macie, ile macie figurek Lego Ninjago z zakazanej piątki, no maksymalnie teraz można mieć trzy, nie? Bo jeszcze Rox i Kyra nie ma. Ja mam na przykład Drix i Nocta. Bo Drix mam z Mecha Zayna tego małego, a Nocta mam z Kiełogrzmota, który no jednak jest przepiękny. Dobra, do rzeczy. Odcinek dziesiąty. Dobra, no dam mu dychę. Oj, dam dychę. Te sceny walki były po prostu kozackie. On na końcu oczywiście Kiełogrzmot w Sesamoro, bo on zostaje pokonany przez to, że Arin go poku- pokonuje eliksirem z widmowej krainy. No i wiecie, to tak bywa, nie?
E, To tak jest, że on go pokonuje. Sceny walki były przepiękne. Uwaga, Jay dołącza do klasztoru. Ja nie mogę, jakie to było prześwietne. Jay to jest mój ulubiony ninja, Drix to mój ulubiony złoczyńca. Wszystko w tym sezonie, no ja nie mogę. Bo i uwaga, coś, czego się dowiadujemy. E, Arin i Sora dołączają do Rasa. W sensie Arin to logiczne, nie? Um, ale Sora, no dziwne, dziwne. Ale dobra, do rzeczy. Uwaga, Jay mówi, że pracował w administracji i wie, do jakiego mm, przydziału przydziel, przydzielono rodziców Arina i że oni żyją. Naprawdę mocne. No i prawdopodobnie to jest do krainy Lee, ale to już wątek w drugiej części. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu znowu subskrypcji i lajka w górę, łapki w górę. Ja się już z wami yy, żegnam. Do zobaczenia. Do zobaczenia i bajo! Bajo. Bajo! Bajo, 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 bajo.